Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we vlogu, moi drodzy. I jak widzicie, jest to pierwszy vlog na tej platformie. Już od jakiegoś czasu chciałam się wziąć za tę platformę i stwierdziłam, że a, trzeba zacząć po prostu działać. Będę sobie też tym vlogiem testowała najnowszy sprzęt, kamerkę, z której właśnie teraz nagrywam, więc możecie dać znać, jak jakość. Mnie się wydaje, że będzie całkiem spoko. Mam dzisiaj do załatwienia strasznie dużo, strasznie nudnych rzeczy, więc będziecie mi w tym towarzyszyć. Zaczynamy oczywiście od makijażu. Mam nałożony tonik i pielęgnację i pokażę Wam moje sprawdzone kosmetyki do makijażu. Mój makijaż od dwóch, trzech lat składa się dokładnie z tych samych kroków. Różnią się poszczególne elementy bardzo delikatnie, ale są takie bazy, których nie ruszam. Jedną z tych baz jest na przykład ten krem B B z Erborianu, ten zielony, C C chyba. To wiem, że strasznie dużo osób poleca. Tego nie wiedziałam, żeby tak dużo osób polecało. On jest troszeczkę bardziej kryjący niż ten C C. Też sobie go testowałam, ale jednak to ten wygrywa. I to jest już moje piąte albo szóste opakowanie. Uwielbiam go. Jeśli chodzi o bronzer, to moim ostatnim ulubionym bronzerem jest bronzer z Inglota. Kupiłam go sobie z polecenia Weroniki Zawadzińskiej. Ogląda to ktoś, kto się zna na makijażu, to bardzo bym prosiła o zamknięcie oczu, tak dla bezpieczeństwa. Tak jak Wam powiedziałam, ja w makijaż... <clears throat> Dobra, chyba wystarczy i dopiero teraz wlatuje korektor, a jeśli chodzi o korektor, to yy, i używam tego korektora z Maybelline. Też wiem, że bardzo dużo osób go używa. Teraz mam ten kolor zero zero i on jest minimalnie chyba za ciemny dla mnie. Za ciemny, Boże, za jasny. Mam cerę suchą. Większość pudrów mi podkreśla tą moją suchą buzię, więc nakładam go sobie dosłownie delikatnie pod oczy, wklepuję górną powiekę i wsio. I nigdzie więcej go sobie nie nakładam. Zostawiam to tak. Jeśli chodzi o tusz, to niezastąpionym, najlepszym, idealnym dla mnie tuszem jest ten tusz z Maybelline. O, sorry. Jest ten tusz z Maybelline'a i nie miałam lepszego tuszu. Popijam sobie jednocześnie jeszcze witaminkę. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że witamina C jest moim lekarstwem na wszystko. <laughs> Przy każdym przeziębieniu, przy każdej jakiejś, nie wiem, infekcji.
I przy każdej chorobie mam wrażenie, że jak piję witaminę C, to mój stan zdrowia się bardzo poprawia. I nie wyprowadzajcie mnie z tego błędu, bo może to być placebo, ale mnie się podoba, że te, <laughs> takie placebo u mnie istnieje. Lek na wszystko. Tak się właśnie prezentuje mój pełny makijaż. Nuda jak nie wiem, ale da radę. O, i nie wiem, czy zauważyliście, nie nakładam różu. Nie potrafię, nie lubię się w różu, więc go nie nakładam. Jestem prawie gotowa, ale zanim wyruszymy, to jeszcze jeden bardzo ważny punkt mi został, a mianowicie jest przeniesiony, tak, jest przeniesiony. A mianowicie, moi drodzy, jedzonko! Idziemy sobie opierniczyć śniadanko. Ja od trzech miesięcy jestem na cateringu i bardzo mi to sprzyja. I bardzo Wam polecam, zwłaszcza jeśli nie lubicie, nie macie czasu na gotowanie, to uratuję Wam żyćko. Mm. Mm. Cześć, Zuliku. Dobra? No nie mówi, że dobra. Rozszerzyć listę naszych zadań do zrobienia dzisiaj o dwa punkty. Pierwsze, chyba najważniejsze, to jest pojechać kupić rolki do ubrań, te wiecie, takie do odkłaczania, bo nam się pokończyły, a niestety przy dwóch kotach to one idą po prostu hurtowo. Dobra, brama się zamknęła. E, a kolejnym punktem jest hurtownia. Hurtownia. Muszę pojechać do hurtowni kosmetycznej, bo pokończyły nam się w salonie preparaty pomocnicze, cleaner, dehydrator, więc pojedziemy zrobić zapas. Dobra, pierwszy punkt na mapie Łe, naszej dzisiejszej wycieczki to jest Teddy. Ja zwykle właśnie rolki do ubrań kupuję w Teddy. Więc let's go! I są tutaj te bristole, więc wezmę sobie też od razu biały. W sumie różowy może też bym sobie wzięła właśnie do robienia potem zdjęć, stylizacji. Ten różowy widzę, że jest jakiś pogryziony. Jezu. Dobra, tu jest cały i ten drugi biały też jest cały. Dobra, zobaczcie. Śmieszą mnie takie rzeczy. <laughs> I lecimy teraz w poszukiwaniu rolek, rolek, rolek to chyba gdzieś tam. O, o, o. Są, są, są. Są, są, są. Po pięć ziko.
Dobra, bierzemy. Kupiłam kilka sztuk tych zwykłych rolek oraz to, co jest po prostu dla mnie game changerem, to są te mini rolki. Ja zawsze mam jedną taką w torebce i właśnie kupiłam jeszcze dwie sztuki takiego zapasiku po prostu do samochodów, żeby były. Często wiecie, jedziemy gdzieś z Dawidem i chcemy już wychodzić i mimo że się odkłaczaliśmy przed wyjściem, no to i tak widzę, że gdzieś tam ta sierść jest, a tak to tylko wiecie, szybciutko taką roleczką i tyle. Coś za coś. Jak macie koty, psy, które zostawiają masę sierści, zwłaszcza teraz na wiosnę, jak się robi coraz cieplej, to dawajcie znać na jakieś protipy, bo my już nie dajemy rady. Kocham je najbardziej na świecie, ale ilość sierści po prostu jest przytłaczająca. Całe to nagrywanie w ogóle jest mega fajne, sprawia mi to frajdę. Myślę, że mogę się lekko zestresować przed samym momentem publikacji, jak będę musiała to dodać na tego YouTube'a, ale ostatnio pisałam z Justyną z Just Nails i ona mi napisała taką bardzo fajną e, wiadomość, którą zapamiętałam i z której będę korzystała, myślę, dużo częściej. Mianowicie, że wszystko musi być trudne, żeby później było łatwe. I spodobała mi się ta fraza. Będę sobie na pewno dużo częściej do niej wracała. Wszystko musi być trudne, żeby później było łatwe. No, to prawdziwe, nie? <laughs> Zrezygnowałam z podjazdu pod hurtownię, bo jeździłam w kółko, nie mogłam znaleźć miejsca, więc po prostu zamówię przez internet, no trudno. I całe szczęście, że właśnie, właśnie w tym momencie podjechałam pod lokal, bo widziałam, że przy wejściu stoi mój kurier z InPostu, którego gorąco pozdrawiam, jak to w jakiś sposób ogląda. I próbował się dobić. Nie, no wiadomo, że no nie otworzyłam mu, bo mnie tam nie było, nikogo nie było w środku. I słuchajcie, mam paczkę od, paczkę, paczuszkę taką malutką od Karoliny Kujawskiej, bo ostatnio razem z moją Milką byłyśmy u niej na szkoleniu z akrylu i dosłała nam pędzelki, także już mnie teraz nic nie powstrzymuje, mogę brać i ćwiczyć metodę akrylową. Bardzo się cieszę, fajnie. Chodźcie na górę, pokażę Wam, jak one wyglądają. Jeszcze mam do otwarcia paczkę ze Stalexa, to też sobie razem otworzymy. Jesteśmy w salonie, zrobiłam sobie kawusię. Jejku, jak mi się chciało kawy. I otwieramy sobie pędzelki. Od Karoliny dostaliśmy również monomer i ten pyłek, proszek akrylowy oraz dostaliśmy jeszcze taki malutki pędzelek od Ewy do robienia takich kwiatków trzy D właśnie z akrylu. A teraz otwieramy sobie te. Zawsze właśnie jak tak otwieram takie rzeczy, no to boję się, że coś, wiecie, przetnę, potnę. O, samione. Jezu. A! Jak pi-, jakie one są piękne. Akrylowe Karolina Kujawska. Patrz.
Jaka szczota. Nie wiem, czy łapie ostrość. Nieważne. Piękna. Karolina, bardzo, bardzo dziękujemy. Jak tylko będę robiła jakieś prace z akrylu właśnie, to na pewno będę ją oznaczała. I teraz paczka ze Stalexa. Stalex tak, w pierwszej kolejności mamy nowe pilniczki sto pięćdziesiąt na dwieście czterdzieści. O, bardzo ciekawe. Przetestujemy to dzisiaj. Albo Wam nie powiedziałam, że jeszcze dzisiaj właśnie mam e, dwie klientki. Przychodzi moja siostra do mnie na paznokcie i moja ciocia. <laughs> Więc może te pilniki będą za delikatne do cioci, to raczej potrzebuję mieć mocniejszych. <laughs> I słuchajcie, mamy tak, ła, też widzę jakieś pilniczki, pilniczki, boże, pędzelki. Mamy tak, do ombre, liner brush jedynka, o, ta czwórka, e, gel brush czwórka i gel brush szóstka. Z tych pędzelków nie znam tylko tej jedynki. Już Wam pokażę, jak to wygląda. One są zapakowane w ten sposób, no wygląda to bardzo ładnie. I obstawiam, że tu trzeba po prostu otworzyć i tyk. Piękne, czarne, ze czarną skówką. Jejku, jaki mięciutki. Mhm, no tak. A ta czwórka, to już kiedyś Wam ją polecałam, chyba w jakimś TikToku. Ona jest rewelacyjna do robienia wcierki z bazy paznokci, bo ona jest taka malutka i pięknie tam można sobie nią wszędzie dojechać. A szóstka to jest taki typowy pędzelek do żelu. Chodź tu. Do żelu. Elegancja Francja. Jezu, tutaj mam normalnie dzisiaj dzień pędzli. Mamy tak, dwa frezy. Powiem Wam, to są takie krople chyba. Nawet nie wiem, jak się nazywają, jak się powinno mówić na ten kształt. Takie maciupcie. Takie maciupcie. O, o. Ja takiego kształtu frezu używałam chyba z dziesięć lat temu, jak jeszcze byłam przed pierwszym swoim szkoleniem, jeśli chodzi o paznokcie. Pracowałam na jakiejś beznadziejnej frezarce, która po prostu biła tak, że uhuhu. Teraz wiadomo, że inna jest wiedza, inne są możliwości na zdobywanie wiedzy. Wcześniej nie było czegoś takiego, ale spoko, wytestujemy sobie. Warto po prostu sobie odmieniać, co by się człowiek za szybko nie przyzwyczajał. No i oczywiście system Unique, taki system od Stalexa, który możecie sobie kupować swoje własne końcówki i bazę. I już od razu Wam pokażę, jak to wygląda. Czyli na przykład kupujemy sobie bazę, czyli ten taki system po środku. To wygląda w ten sposób. I kupujemy sobie dwie końcówki, którymi nam się pracuje najlepiej. O, o, wkręcamy z jednej i z drugiej strony i możemy sobie zmodyfikować swoje własne ulubione e, kopytko. W P P Q szesnaście. To jest najlepsza końcówka do skórek. Najlepsza. Ta też jest bardzo fajna, bo ona nam imituje trochę taki drewniany patyczek. <laughs> Wiemy, o co chodzi. Kto jest z paznokciowego świata, to będzie wiedział, o co chodzi. I to tyle, jeśli chodzi o paczkę ze Stalexa. Jak zwykle przepięknie dziękuję. Na pewno coś nagram. Być może nawet porobimy sobie jakiegoś live'a. Jak widzicie, też za mną pojawiła się półka u mnie w salonie.
Chcę wprowadzić produkty, takie głównie do pielęgnacji dla moich kursantek, dla klientek, żeby mogły sobie przy okazji e, skorzystać. Większość zakupów już zrobiłam. Będę miała nawet tutaj w swojej ofercie produkty ze Swidermu. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, z tego powodu. I takie bardzo popularne, ale tutaj nie mam żadnej takiej stojącej, żeby Wam pokazać. Ale kto miał tą klasyczną maść ze Swidermu, Hut Salve, ten wie, o czym mówię. Dobra. Bierzemy się za sprzątanie i czekamy na Kingę i będziemy nagrywać rolki. Już Kinia do mnie przyszła, bo już słyszałam właśnie, że wchodzi. Hello!
Co?
Ej, mega długie masz te pazy.
No. Mhm.
Poczekaj, już tutaj.
Tutaj jest.
Tak będzie git. Poczekaj, to cofniemy trochę. No, dawaj. A teraz będziemy skracały?
No tak, są ogromne.
<laughs> Nie no, nie są aż takie ogromne. Po prostu długie.
Jak na klawiaturze to tak.
Musisz sobie wziąć ołówki takie.
Ale serio, ty, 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 tak patrzę, mówię, Jezus!
Naprawdę? Zwróć uwagę?
No tak, dłuższe te pazury, dłuższe.
Typowy facet.
Mnie w lustrze. O. E!
Ale są crazy. Ale są crazy. <laughs> Lampka. Widzicie, ja już jestem w domku, ale tak to zwykle u mnie bywa, że jak siądę do paznokci, to po prostu leci mi tak. Robiłam właśnie też najpierw paznokcie mojej siostrze, później cioci. Odwoziłam ciocię, więc nic nie nagrywałam. Teraz robię sobie kawkę, a później chyba z Dawidem pojedziemy na jakieś jedzonko, to oczywiście też zabiorę Was ze sobą. Karmelku! Najważniejsze to są oczywiście i zawsze najbardziej głodne moje koteczki, więc pora na jedzonko dla koteczków. Ja moje koty karmię barfem. Może nie będę Wam pokazywała tych cudowności, ale no kotom bardzo smakują, no i świetnie się potem zachowują, więc jak najbardziej Wam polecam. I szczerze wychodzi właśnie robienie takiego barfa o wiele taniej niż kupowanie. No a jest na pewno, na pewno o wiele, o wiele zdrowsze. I dla nich też smaczniejsze. Tak, Niunia? Maś, maś. Kąsiu, mój kąsiu. Tu. Chodź. A tu zabieramy tą starą miseczkę. Ła, klacia.
Cześć, mili Państwo. Jedziemy na sushi, moi mili Państwo.
Jak byłam w tych Kielcach, to też Emilka tak chodziła. Dumnie. <laughs> Nagrywała. Jedzonko, jedzonko. Dawaj, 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 dawaj.
Idziemy czy gdzie?
Tutaj? Możemy jeść tutaj.
Idziemy jeszcze do... Proszę się nie śmiać. <laughs> Idź trzy metry przede mną, to się nie będziesz stresował. Idziemy jeszcze do czego? Jak się nazywa ten sklep? Media Expert? Tak, do Media Expert kupić Apple Pencila. Ostatnio jak byłam w Kielcach w hotelu, zostawiłam i zniknął, więc pora kupić drugiego. Matko jedyna, jaki długi autobus. Witam się z Wami drugiego dnia. Ja od samego rana tak naprawdę już przed ósmą byłam w salonie sprzątać. Niestety mam coś takiego, że zawsze to sprzątanie sobie odkładam, no i kończy się to o, w ten sposób. A teraz lecę, pędzę. Muszę zawieźć auto Dawida na jakąś wymianę oleju czy coś takiego. Później będziemy robiły mani pedi mojej mamie, a później będę nagrywała szkolenie kolejne dla Was już. Stoję w korku, więc mogę Wam opowiedzieć. Słuchajcie, wczoraj nagrywałam Wam, jak kupiliśmy ten Apple Pencil, nie? Do iPada i mimo, że Pan powiedział, że tak, będzie odpowie- odpowiedni do mojego iPada, no to w domu się okazało, że <laughs> jednak nie jest odpowiedni i mm, <clears throat> mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że go będę mogła zwrócić, wymienić w sensie na ten prawidłowy model. Zaraz zaczynam robić mojej mamie pazy, a słuchajcie, zawsze za każdym razem jak pojawiam się gdzieś właśnie w tych spodniach, to dostaję pełno zapytań, skąd to są i te spodnie i tak dalej. I słuchajcie, są to spodnie z Reserved, całkiem niedawno je kupiłam. Mają przepiękne te zakładki tutaj i dodatkowo, nie wiem czy to będzie widać, po boku mają taką regulację jeszcze na takie guziczki i dzięki temu na przykład mogłam sobie zwężyć w talii, że mi nie spadają. I ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu i one są takie fabrycznie. <laughs> Czyli to są jedne z niewielu spodni takich garniturowych, których ja nie musiałam skracać. Więc jak macie metr sześćdziesiąt, to bardzo, bardzo Wam polecam i się nie gniotą. Więc to jest mega duży plus. Pierwsza akcja, reanimacja. Akcja, reanimacja. Jest teraz dubel, bo nie nagrywałam. Efekt finalny. Pokażę drugą rączkę. Dobra. No, piękna.